Cześć dziewczyny! Dzisiaj chciałam Wam pokazać krótki automasaż limfatyczny. Jest to masaż, który poleca się kobietom, które są po mastektomii i mają częściowo lub całkowicie usunięte węzły chłonne. Ja ten masaż wykonuję dwa razy dziennie, zazwyczaj po porannej kąpieli i potem przed pójściem spać. Jest to masaż bardzo krótki, zajmuje dosłownie kilka minut. I chodzi o to, żeby odciążyć rękę, która jest częściowo lub całkowicie pozbawiona węzłów chłonnych, poprzez usunięcie nadmiaru chłonki i skierowanie jej do innych naczyń limfatycznych. No to co? Zaczynamy! Ja zazwyczaj ten masaż wykonuję na stojąco, aczkolwiek dzisiaj pokażę go Wam, jak zrobić go siedząc. Jak widzicie, mam tutaj zwykłe krzesło, które sobie przyniosłam z kuchni. Siadamy na nim wygodnie, opieramy rękę. Ważne, żeby ręka była luźno oparta, czy to o ścianę, o, o drzwi. Wtedy ten masaż będzie bardziej efektywny. I co? Zaczynamy od środka ręki. Wyznaczamy sobie łokieć i zaczynamy od masowania górnej części, po to, żeby najpierw odprowadzić tą chłonkę, która mogła się uzbierać przez noc, czy w trakcie jakiejś ciężkiej, cięższej pracy w tej części. Czyli robimy sobie, ja robię po trzy ruchy, czyli głaszczemy. Raz i daję rękę do tyłu, tutaj za kark. Dwa i trzy. Potem z boku ręki. Raz, daję tutaj do środka, drugą rękę, dwa. Cały czas jakbym chciała delikatnie przesuwać e, tę chłonkę. I to samo głaszczę od zewnątrz. I raz, i ręka idzie tutaj do brzucha, do węzłów chłonnych, które znajdują się w okolicy pępka. Dwa i trzy. I potem to samo powtarzam od dołu ręki, czyli zaczynam od palców i znowu raz, dwa, trzy. To samo robię z boku. Raz, dwa, trzy. I to samo z drugiej strony. I chodzi o to, żeby robić to mocno. Bardziej chodzi o to, żeby przepychać tę chłonkę z jednego miejsca na drugie. I to jest jedno z ćwiczeń. Drugie z ćwiczeń, które stosuję, to jest taki ruch e, kulisty, który również zaczynamy zawsze od środka, czyli zaczynamy owalne ruchy, tak jakbyśmy chcieli przesuwać tą chłonkę i rozmasowywujemy. I znowu za rękę. Dwa I trzy. Im częściej będziecie wykonywać ten masaż, tym będziecie mieć większą wprawę w tym. Także na razie robię to wolniej niż zazwyczaj, ale po to, żebyście mogły ze mną wykonywać ten masaż e, i sobie go ćwiczyć. Potem to już automatycznie się robi, nie myśli się o tym. E, jest to taka czynność, którą wykonujesz tak jak mycie zębów czy szczotkowanie włosów. I trzecie, tak, przejeżdżamy i to samo robimy od góry. Zaczynamy kolistymi ruchami ściągać chłonkę do tyłu. Raz, drugi ruch i trzeci ruch. Jak widzicie, ręka cały czas jest luźno. Moglibyście równie dobrze tę rękę oprzeć o parapet, o poręcz krzesła. Wszystko, co sprawia, że będziecie siedzieć w miarę swobodnie, no i ręka będzie zwisała luźno. I trzeci raz. Jak się zdarzy, że zrobicie to więcej niż raz, to też jest ok. E, więcej, mniej. Ważne, żeby tej ręki też nie stymulować zbytnio, czyli dosłownie trzy minuty wystarczą. I teraz co? I teraz kolejny ruch, kolejne ćwiczenie, które też wykonuję, czyli taki ruch jakby pierścieniowy, ściskający. Ściskam sobie tutaj tą rączkę i stopniowo przesuwam do góry chłonkę, tak? Dwa i trzy, delikatne stymulowanie, potem robię z boku. Raz, dwa, trzy i raz, dwa i trzy. I to samo robię od góry. Zaczynam od przegubu. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. I jeszcze strona zewnętrzna. I tutaj ściskamy tak, bardzo powolutku. Jeżeli czujecie jakąś, e, któryś, któraś część ręki, że jest bardziej spuchnięta, to można zacząć od tego elementu. Na przykład jeżeli to jest górna część, to warto wcześniej delikatnie spróbować rozmasować, pogładzić i dopiero wtedy przystąpić do masażu. E, ja jeszcze po tych trzech ćwiczeniach, które Wam już pokazałam, również yy, masuję palce u tej ręki, której nie mam węzłów, czyli delikatnie, tak jakbym nakładała rękawiczkę. Ściągam sobie tutaj każdy paluszek po dwa razy, po trzy.
Tutaj tak samo ściągamy, tutaj też ściągamy. I potem to wszystko idzie jeszcze rozmasowywuję cały czas. Jeszcze raz. No i na końcu też strzepuję, tak jakbym omiatała rączkę, czyli trzymam ją sobie luźno i sobie tutaj odmiatam zawsze. Też zaczynam od górnej części, a dopiero potem od dolnej, tak? Czyli w takiej, w takiej kolejności. E, oczywiście tych ćwiczeń można dokładać. To jest najszybszy, najprostszy masaż, który w zupełności wystarcza, zarówno rano, jak i wieczorem. E, fajnie jest też dodać sobie troszkę oliwki e, do masażu, wtedy ten masaż jest jeszcze przyjemniejszy, przy okazji pobudzają nas piękne zapachy, także warto ćwiczyć, e, próbować różne rzeczy. Ja próbowałam i z kremami nawilżającymi, i z oliwkami. Uważam, że oliwki są o wiele, wiele lepsze, ponieważ dają ten poślizg, który, który pomaga w masowaniu i wtedy nie, nie zaciera się tej skóry, także jest to bardzo przyjemne. Także zachęcam Was, dziewczyny, do masowania tej ręki, dbajmy o nią, e, no bo jest nam ona potrzebna i im bardziej będziemy o nią dbać, tym więcej będzie ona nam służyć w przyszłości. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia w następnym filmiku.